Dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Witam i zapraszam na wielki finał turnieju o Tron Cesarski, w którym oczywiście gra Would You Kindly i moja skromna osoba. I słuchajcie, <clears throat> tak więc grube, grube spotkanie. Słuchajcie, gramy o pierwsze miejsce, o to, kto zasiądzie na tronie cesarskim w starożytnych Chinach. No i może od razu przejdziemy do omawiania buildów. Mianowicie, wziąłem tak, Lubu, wziąłem sobie Hemana uczonego oraz Zangliana weterana. Pierwsza moja linia to, słuchajcie, glewie przemieszane z włóczniami i halabardami. Mamy tutaj obrońców niebios, trzy, cztery oddziały. Jest jeden oddział, dwa oddziały, przepraszam, chłopów włóczników, jeden oddział dezerterów z G. Za nimi są dwa oddziały heroldów żółtego nieba. Linia łuczników to łucznicy milicji razy dwa i chłopi łucznicy razy dwa. Do tego są trzy oddziały zabójców tyranów. No i dobra, to jest cały mój build. Build Would You Kindly'ego to Lubu, Huang Shao uczony i Shi Xie strateg. Pierwsza linia to kusznicy razy trzy. Do tego mamy jeden oddział, zdaje się, łuczników. Na drugiej linii są obrońcy niebios razy dwa i, i cała, można powiedzieć, całe centrum to cztery oddziały chłopów włóczników. Z tyłu są jeszcze heroldzi żółtego nieba, dwa oddziały, oddział milicji z szablami, oddział trzeci obrońców niebios, no i oczywiście są trzy oddziały konnicy Xiliang, zdaje się, i jeszcze zobaczcie, jedna milicja z G ubezpieczająca tutaj e, Lubu. E, Ja wiem, że nie mam przewagi w dystansie, wobec czego muszę dążyć do e, jak najszybszego zwarcia, ale jednocześnie muszę uważać na moją kawalerię, która może być, no właśnie, <laughs> wystrzelana przez kuszników, więc muszę, muszę na nich troszeczkę uważać. Would You Kindly już rozpoczął ostrzał. Oczywiście, no chłopi łucznicy długo się nie utrzymają w takim, w takiej konfiguracji, kiedy mają naprzeciw siebie kusze, więc muszę po prostu iść coraz bardziej do przodu, tak żeby skrócić dystans i tym kusznikom zmusić ich po prostu do wycofania się za linię piechoty, albo zmusić, zmusić piechotę Would You Kindly'ego właśnie, tak jak teraz to się dzieje, sprowokować do ruchu.
我 军士兵正在四散而逃。
No i zobaczcie, tutaj Lubu już, już szuka okazji, żeby zrobić szarżę na pewnie chłopów albo na obrońców niebios. No i nawet to zrobił, zobaczcie, na obrońców niebios wjechał. Sam nawet jakieś straty tam otrzymał. Ja odpowiadam zabójcami tyranów, ale niestety już się Lu Bu wycofał.
军士兵正在溃逃。
Tu zobaczcie, wbiłem jeszcze Lu Bu i innymi zabójcami tyranów, ale już się wycofuje. No i starcie piechoty oczywiście nastąpiło. Wciąż bezkarnie mogą sobie kusznicy Would You Kindly'ego strzelać po moich zabójcach tyranów, wobec czego ja tutaj staram się wyminąć jakoś jego siły i pojechać na flankę. Ale jednocześnie widzę, że tutaj milicja z szablami się przebiła na moje tyły. Tutaj zobaczcie, zabójcy tyranów pięknie obijani przez kuszników Would You Kindly'ego. Would You Kindly z kolei trzyma swoją konnicę tutaj, zobaczcie, na dystans. Dopiero teraz nie rusza do walki. Ja tutaj oczywiście Lu Bu z resztą e ekipy zaorałem tą milicję z szablami. No i teraz mam chrapkę na to, żeby się tutaj przebić i wjechać na, na Lu Bu właśnie. Ale już konnica Xiliang atakuje moich zabójców tyranów. Tu też doszło do starcia niefortunnego dla mnie, bo zobaczcie, jak zabójcy tyranów szybko wyparowali. Heman też tutaj nie ma szans, tylko Zhang Liao, Zhang Liang, przepraszam, jakoś tutaj się uchował, pewnie będzie chciał atakować na Huang Shao Would You Kindly'ego. Tu doszło do ciekawego starcia i tu zobaczcie, zabójcy tyranów, no jednak mi się troszeczkę nie spłacają. Konnica Xiliang ewidentnie jest od nich lepsza, chociaż Lu Bu mój ma trochę więcej modeli w swoim oddziale. No i jeszcze do chłopi włócznicy tutaj biegną na pomoc. No i zobaczcie, konnica Xiliang przebiła się tutaj na moje tyły. Ja staram się Hemanem tutaj jakoś to powstrzymać, ale to wiecie, no takie troszeczkę y, desperackie z mojej strony. Zhang Liang pobity przez Huang Shao na spółę z chłopami włócznikami. No i słuchajcie, no ewidentnie, ewidentnie bitwa nie idzie na moją korzyść, raczej idzie na korzyść Would You Kindly'ego.
正在溃逃。
Tak więc kurczę, no zapowiada się na razie na jeden zero w tym y, pojedynku. O, tutaj ładnie, zobaczcie, zabójcy tyranów dobili konnicę Xiliang. Tu jeszcze drugi oddział, no i oni, mam nadzieję, no nie, jednak mój oddział się posypał zabójców tyranów. Został mi tylko ten jeden, który właśnie jedzie tutaj wspomóc Lu Bu.
你此番 是为补 偿自身技 巧不足。
Moi obrońcy niebios dostają od obrońców niebios Would You Kindly'ego w tył, w plecy. No został mi tylko Lu Bu, tak? A Would You Kindly ma swojego Lu Bu jeszcze przy życiu, ma swojego Sisie, który teraz będzie mógł tutaj szaleć sobie. No i ma jeszcze oczywiście swojego Huang Shao, który właśnie Zhang Lianga mm, wypędza z pola gry. I jeszcze się jeden oddział wrócił, zobaczcie, konnicy Xiliang.
我军士兵正在四散而逃！
No i to jest po prostu już, to już jest kaplica. Tutaj ładnie Shisie, zobaczcie, zrobi szarżę
惩治敌军，
na plecy tym włócznikom. Chociaż nie, nie, nie zrobił jakiejś super szarży, ale już zobaczcie, morale pada. No i wciąż jeszcze Would You Kindly strzela. Strzela po moich jednostkach.
片甲不留。
Tak więc tutaj no ewidentnie już nie mam szans tego, tego wybronić i jest jeden zero. Jest jeden zero dla Would You Kindly'ego. Przegrywam ten pierwszy pojedynek. Za chwilę przejdziemy do fragów i zobaczymy, jak tutaj statystyki się ułożyły. Eee, hmm. Trochę niby więcej fragów. Nie, jednak chyba Would You Kindly ostatecznie więcej porobił fragów swoimi gienkami. No ale konnica Xiliang ewidentnie moją konnicę tutaj no, była bardziej efektywna. No i kusze. Te kusze były problemem. Ja nie miałem odpowiedzi na kusze. No i cóż. Jest jeden zero dla Would You Kindly'ego. Idźmy do bitwy numer dwa. No i jest druga bitwa. Piękna pogoda wiosenna na mapie Donglai. No i słuchajcie, już zaczynamy omawiać buildy. Zaczniemy od Would You Kindly'ego tym razem. U niego jest tak, Awangarda Sima Wei, Yan Yu Champion oraz strateg Shun Yu. Na pierwszej linii mamy znowu strzelanko. To są trzy razy kusznicy i raz łucznicy milicji, zdaje się. Dalej mamy oczywiście chłopów, nie, tym razem grupa bandytów. Cztery oddziały, zdaje się. Trzy, cztery oddziały grupy bandytów. Na flankach ubezpieczają to wszystko obrońcy niebios. Z tyłu jeszcze jest yy, tak, kolejne dwa oddziały obrońców niebios, czyli łącznie cztery oddziały. W centrum dwa razy milicja z szablami. No i mamy oczywiście konnicę Xiliang, raz, dwa, trzy oddziały. U mnie co mamy? U mnie mamy tak, Yuan Shu, dowódcę, Hejina, strażnika oraz Gongdu, weterana żółtych turbanów. Pierwsza linia to trzy razy kusznicy i raz łucznicy chłopi, chłopi łucznicy <laughs> żółtych turbanów. Pierwsza linia to mieszanka cesarskich strażników bram na flankach, w centrum obrońcy niebios i to wszystko jeszcze jest przemieszane tutaj chłopami włócznikami. Za chłopami włócznikami jest jeden oddział dodatkowy cesarskich strażników bram, łącznie trzy oddziały i jeden oddział piechoty z szablami. Do tego są trzy oddziały lansjerów cesarskich. Tak jest. No i dobra. Teraz no, mam też kuszników, chociaż nie mam rzeczywiście tej formacji, formacji rozproszonej, wobec czego tutaj Would You Kindly może mieć znowu przewagę w dystansie. No zobaczymy, jak mu pójdzie. Ja oczywiście włączam opcję zasłony dymnej, tak żeby troszeczkę Would You Kindly'emu utrudnić. Would You Kindly to samo robi.
Zasłonę dymną włącza. No i strzelamy po sobie. Już podbiegam moją piechotą, wiedząc, że może się w razie czego coś zdarzyć takiego, że moja piechota y, miotająca przegra. Więc już, już biegnę swoją linią piechoty. Oczywiście podjeżdżam kawalerią, ale trzymam troszeczkę na, na dystans tę kawalerię, obawiając się ostrzału kuszników. No i Would You Kindly oczywiście też biegnie mi na spotkanie. Zbliżałem, zbliżyłem się Yuan Shu oraz lansjerami cesarskimi i zobaczcie, już Would You Kindly odpowiedział ostrzałem zmasowanym w lansjerów cesarskich, wiedząc, że to jest bardzo dobra kawaleria.
友军正在遭受攻击。
Ja więc muszę się wycofywać, no bo wiadomo, nie chcę tracić za dużo modeli. Tak już straciłem, zdaje się, pięć modeli. No i słuchajcie, dalej kontynuuję ostrzał moimi kusznikami.
你尚需喘息之机，我可稍待。
Strzelam po kusznikach Would You Kindly'ego.
如此粗鄙，实乃你之主公不幸。
No i rzeczywiście jeden oddział kuszników tutaj się załamuje. Patrzcie, tylko dwadzieścia jeden modeli tych lansjerów, także ładnie tutaj Would You Kindly y, zrobił ten ostrzał po moich lansjerach. Niestety dałem sobie ich ostrzelać, za bardzo chyba się zbliżyłem. Ten oddział z kolei chowam w lesie, tak żeby właśnie nie ostrzelał mi go Would You Kindly. No i dochodzi do starcia, dochodzi do starcia piechoty, zobaczcie.
定要取你性命。
Obrońcy niebios kontra cesarscy strażnicy bram.
你 此番是为补偿 自身技巧不足，片甲不留，
Piękna szarża z obu stron. Tu już wylatuję z lasu moją kawalerią na tych obrońców niebios.
尽情厮杀！
No i dochodzi, dochodzi do starć.
冲啊！
Tutaj oczywiście przebili się włócznicy Would You Kindly'ego, wobec czego musiałem ich szybko wyłączyć z gry, tak żeby tutaj nie było jakichś niebezpiecznych sytuacji. Yan Yu już tutaj objeżdża moją lewą flankę. Na prawej flance Sima Wei bije się z Hejinem. Tak jest. Centrum, mówię, troszeczkę tutaj mi się przerzedziło, bo grupa bandytów oraz milicja z szablami się przebiła na moich kuszników.
加 速前进！
Kusznicy z kolei tutaj Would You Kindly'ego teraz są ścigani przez moich obrońców niebios.
冲啊！不 要留情！
Hejin padł. Tu na szczęście, zobaczcie, konnica Xiliang się rozpada pod naporem lansjerów cesarskich. Yan Yu tak samo i ta flanka ewidentnie, ewidentnie jest przede mnie, przeze mnie wygrana. Tutaj widzimy strateg Would You Kindly'ego atakuje moją piechotę z szablami, która walczy z obrońcami niebios.
No i ta flanka troszeczkę lepiej wygląda jednak już dla Would You Kindly'ego, tym bardziej, że konnica Xiliang, zobaczcie, w tym miejscu się przebiła. I tu będzie mogła za chwilę jechać, wjeżdżać na, na moje plecy. No ale tutaj zobaczcie, totalnie, to totalnie ta flanka się posypała Would You Kindly'emu, wobec czego ja mogę teraz moim Yuan Shu, całkiem jeszcze zdrowym, za chwilę tutaj wjeżdżać na kuszników i łuczników.
来吧，继续，知道你能 行住口！
Oczywiście moi kusznicy strzelają po Shunyu. Podbijam jeszcze atak lansjerami cesarskimi tutaj, ale ci obrońcy niebios całkiem się dobrze trzymają. No i tak jak mówię, Yuan Shu dokończa dzieła. Tutaj też zobaczcie, Sima Wei i konnica Xiliang, no właśnie, walczyła z moimi innymi jednostkami i poddał się ostatecznie Would You Kindly, wobec czego jest jeden jeden. No i fragi, patrzymy sobie. E, tutaj, kurczę, no, no mówię, ta lewa flanka moja była totalnie wygrana, na prawej też na początku tam Would You Kindly wydawało się, że ma jakąś przewagę, bo mi Hejina zaorał, ale ostatecznie jednak cesarscy strażnicy bram i lansjerzy cesarscy dali radę. No i mamy jeden jeden. Idziemy do bitwy numer trzy. Bitwa numer trzy. Już wam mówię, co tu się dzieje. Słuchajcie, ja sobie wybrałem tak, Liu Zhanga, Huang Shao uczonego, Huang Fusonga strażnika, Liu Zhang oczywiście to jest dowódca. Mam kuszników trzy oddziały, a jakże i jeden oddział chłopów łuczników. Pierwsza linia to oczywiście strażnicy bram cesarscy, dwa oddziały, jeden oddział obrońców niebios, no i oczywiście cztery oddziały chłopów yy, włóczników. Za jednym tutaj, yy, tym, tymi dwoma oddziałami, przepraszam, są yy, żółte smoki, za kolejnymi dwoma oddziałami chłopów włóczników są cesarscy strażnicy bram, no i mam oczywiście trzy oddziały lansjerów cesarskich. Would You Kindly wziął Sima Luna, dowódcę, Zutaja awangardę i Gongdu weterana. Ma więcej strzelania, bo ma aż pięć oddziałów, dwa razy chłopi łucznicy, trzy razy kusznicy. Pierwsza linia to cztery razy chłopi włócznicy. Ma też obrońców niebios razy cztery, tak jest, i dwa oddziały najemnej piechoty. I do tego oczywiście jazda Xiongnu razy trzy. No i tak, ostrzał jak najbardziej wychodzi Would You Kindly'emu, totalnie mu wychodzi. Ja nie mam właściwie nic do powiedzenia, jeśli chodzi o dystans.
Nasi ludzie uciekają!
Więc no znowu muszę, no muszę po prostu dążyć do zwarcia. W poprzedniej bitwie ja miałem jednak przewagę troszeczkę w strzelaniu. Yy, przynajmniej nie szło tak źle z, tym, z tą bronią dystansową. Teraz Would You Kindly tutaj ładnie mnie ora i muszę po prostu yy, wziąć się do roboty i atakować, tak? Muszę atakować.
Dochodzi już do pierwszych starć, widzimy. Takie żółte smoki, myślę, że tych chłopów łuczników to tam zjadą szybko.
军已发现我军，
Cesarscy strażnicy bram kontra, kontra obrońcy niebios. No i już, już zobaczcie tutaj, wyjeżdżam Huang Fu Songiem i lansjerami, tak żeby od pleców tu zaatakować obrońców niebios. Would You Kindly świetny ostrzał w tym czasie, znowu zobaczcie, w lansjerów cesarskich. To był mój błąd y, totalny, że nie ogarnąłem tego.
你身手孱弱，让人叹为 观止。
Yy, I oczywiście zaczynam te, tutaj Liu Zhangiem i tym jednym oddziałem lansjerów jechać na prawą flankę, ale totalnie niemiłosiernie karam jeden ostrzał kuszników.
就凭这也想吓唬我？
Trochę żałuję, że tego Huang Shao sobie gdzieś tutaj nie zostawiłem i w dobrym momencie mógłbym tutaj gdzieś się przebić i te kusze po prostu harasować. No ale nic, mamy walkę w lesie. Gongdu w tarapatach, Sima Lun więc jedzie z Zutajem, żeby go wesprzeć. Tutaj Huang Fu Song od tyłu atakuje, atakuje obrońców niebios, ale już konnica jazda Xiongnu zaatakowała mi Huang Fu Songa.
尽情厮杀，一将受首。
Tu prawa flanka, spójrzcie. Teoretycznie mógłbym to wygrać na te dwa oddziały jazdy Xiongnu, ale y, oddział y, lansjerów cesarskich, którego tutaj już nie widać, to zasługa kuszników Would You Kindly'ego, którzy po prostu, no, no zobaczcie, niemiłosiernie mnie karają. Ja tutaj po prostu zrobiłem błąd. Mogłem się troszeczkę wycofać, poczekać, ażby tutaj jazda Xiongnu wjechała głębiej. No i jakoś troszeczkę inaczej tutaj to zagrać, tym bardziej, że no mówię, to strzelanie Would You Kindly'ego jest właściwie niczym nie zagrożone. Troszeczkę moi kusznicy coś tutaj robili, ale zobaczcie, już Would You Kindly biegnie swoimi chłopami włócznikami i będzie harasował teraz moich kuszników. W tak zwanym międzyczasie ta flanka, zobaczcie, wydawało się, że będzie na moją korzyść, ale jednak się okazuje, że, że jednak ta flanka jest na korzyść Would You Kindly'ego.
我未料到竟有人能如此不堪。虚 张声势，徒 有其表。
Ewidentnie. Yy, no mówię, tu mi zabrakło. No zobaczcie, wbiegłem obrońcami niebios. To jednak jest wolna jednostka, ona powinna być gdzie indziej. Staram się teraz Liu Zhangiem uciekać przed konnicą Xiliang, przepraszam, przed jazdą Xiongnu i przed chłopami włócznikami. Tu jakoś udało się jeszcze troszeczkę, no mówię, pokonać tych chłopów włóczników. Gdzieś ten Gongdu zniknął, Zutai mocno bity, ale jest Sima Lun niezłomny.
我军士兵丢盔弃甲，真 懦夫也！
Mój Huang Fu Song no się chwieje, Huang Shao tak samo. Liu Zhang no nie ma szans, mimo że jest niezłomny. A tutaj błąd z mojej strony, zobaczcie, ścigam obrońcami niebios kuszników Would You Kindly'ego, a Would You Kindly po prostu dobrze ma rozstawione swoje siły strzelające i z każdej ze stron po prostu atakuje moją piechotę. No i co? Ja nie mam co właściwie do zrobienia teraz. Yy, źle zagrałem taktycznie, bo build nie był taki zły. Buildem mogłem troszeczkę nawet to wygrać. No troszeczkę może miałem gorszych generałów, ale zobaczcie, Zutai w końcu się rozpadł.
Ale tu ewidentnie zaważyło złe zagranie na prawej flance i to, że niczym tutaj jakąś jedną oddziałem, chociaż kawalerii, nie zostawiłem dzisiaj w centrum i tak z centrum bym mógł tutaj, wie-, wiecie, wyskoczyć na to strzelanie Would You Kindly'ego i wtedy te jego kusze by tyle nie zrobiły w tej bitwie, ile no zrobiły. Ewidentnie po prostu no mój błąd poważny, że zlekceważyłem sobie te kusze Would You Kindly'ego.
Jeden z naszych generałów poległ. Nie załamujcie się.
I po prostu ta bitwa nie idzie już na moją korzyść, jest bardzo kiepska. Tu zobaczcie, Would You Kindly z kolei przebił się tutaj ładnie, dwoma oddziałami jazdy Xiongnu i mógł robić mi plecy. Teraz tu jedzie tak, żeby moją jazdę totalnie wykończyć. Ja tutaj staram się coś Liu Zhangiem, trzema modelami robić i jeździć po tych kusznikach, ale to jest jednak za mało. Tu obrońcy niebios, zobaczcie jak daleko. Przecież oni tutaj, tu powinni wspierać, tak? Tu powinni być. Taktycznie tę bitwę rozegrałem bardzo źle. Miałem nie najgorszy build, nawet build, który byłby w stanie może tutaj Would You Kindly'emu zagrozić, ale po prostu rozegranie taktyczne, to co ja zrobiłem, to woła o pomstę do nieba. No i Would You Kindly ten, te błędy oczywiście wykorzystał i jest dwa jeden dla niego. Co tu dużo mówić. Jest dwa jeden dla Would You Kindly'ego.
Wszyscy nasi generałowie zostali wyeliminowani. Dowodzenie przejmie jeden z poruczników.
Tak jest, nie ma żadnego gienka.
Losy bitwy zależą od nich.
Sima Lun, dwa modele, bo dwa modele, ale zostały jednak Would You Kindly'emu. Jeszcze się jazda Xiongnu wróci. Zobaczcie, trzy oddziały, nie? Te dwa się, się chwieją, ale coś czuję, że one wrócą. Czy nie? No bardzo źle zagrałem, bo jazda lansjerów cesarskich nie powinna mm, umrzeć, moim zdaniem. To jest tak wytrzymała jazda, że ona zawsze zostanie do late game'u. A tu zobaczcie, w late game'ie tej jazdy nie ma. Dlaczego? Z tej strony kusznicy, z tej strony no złe zagranie z mojej, z mojej strony po prostu i tyle. No i mamy dwa jeden dla Would You Kindly'ego. To jest ta jazda, którą szybko mi zaorał kuszami Would You Kindly, tak więc ładnie, ładnie, ładnie tutaj zagrał. No zobaczcie, kusznicy pięć sześć, trzy siedem, pięć pięć. Moi dwaj kusznicy tutaj dali radę, pięć siedem, pięć jeden, ale tutaj na przykład pięć modeli, nie? Tutaj cztery. A, tu, a tutaj dwadzieścia dwa i osiem. Ostatecznie więcej fragów nabił, no i pewnie wartościowszych fragów, bo jednak bił po konnicy. Po właśnie Liu Zhangu i po jednym oddziale lansjerów cesarskich Would You Kindly, wobec czego no jest dwa jeden dla niego. No i idźmy do bitwy numer cztery.
Bitwa numer cztery, słuchajcie, jest rozgrywana na pustyni. Tak jest, gramy na pustyni Shuofang. No i co tutaj Would You Kindly wybrał? Wziął tak, Liu Beia dowódcę, Hemana uczonego i Huang Fusonga strażnika. No i to już mnie przeraziło, bo wiedziałem, że będzie ciężko. Mm, zaraz wam powiem dlaczego. Pierwsza linia u Would You Kindly'ego to łucznicy milicji dwa razy, trzy razy zwykłe kusze. Druga linia to cesarscy strażnicy bram. Pierwszy powód, dla którego już trzęsłem portkami. A centrum pierwszej linii to chłopi włócznicy. Za nimi są kolejni cesarscy strażnicy bram, piechota z szablami i dwa oddziały heroldów Żółtego Nieba. No i oczywiście kolejny punkt, trzy razy lansjerzy cesarscy są u Would You Kindly'ego. Tak więc no, coś to kiepsko widzę. Dobra, co ja mam? Ja mam tak, Sima Luna dowódcę, Hei uzdrowiciela z Żółtych Turbanów oraz Yuejina strażnika. Pierwsza linia to kusznicy razy trzy, dwa razy chłopi łucznicy. Dalej mam obrońców niebios razy trzy, cztery, raz, dwa, trzy oddziały, cztery oddziały chłopów włóczników. Za chłopami włóczników ubezpieczam się perłowymi smokami i gwardzistami z mieczami Jian. I mam trzy oddziały jazdy Xiongnu. No i dobra, moja nadzieja jest taka, żeby jakoś tutaj w dystansie powalczyć, ale no jednak łucznicy milicji są lepsi o wiele niż chłopi łucznicy. Tak więc zobaczymy, jak to się potoczy. Na razie mamy ostrzał. Walka dystansowa, oczywiście to jest troszeczkę nudne. Widzę, że zobaczcie, przegrywam, bo wiadomo, chłopi łucznicy mają no, gorsze morale. No i jednak tutaj Would You Kindly dystansowo znowu ma przewagę nade mną.
我军士兵丢盔弃甲，真 懦 夫也。
Wypuściłem więc jazdę Xiongnu, która jest dosyć szybka, żeby tych łuczników milicji przestraszyć, ale już zobaczyłem, że Liu Bei biegnie, więc no wycofałem się. Wycofałem się, Liu Bei tak samo się wycofał i idę moją piechotą po prostu. Muszę dążyć do zwarcia. Tak więc presja jest po mojej stronie, jakby nie patrzeć. Jeśli chodzi o walkę, no dążenie do, do zwarcia. Problemem będą ci heroldzi Żółtego Nieba, bo to jest jednak piechota niezłomna, długo może wytrzymać. Mimo że wiadomo, obrońcom niebios czy perłowym smokom no nie dadzą rady, tak? Heroldzi Żółtego Nieba.
Tutaj Hedzi, zobaczcie, wjeżdża pięknie tutaj w chłopów łuczników. Przepraszam, Hei. Ale ładnie już Would You Kindly odpowiada lansjerami. Tak, pięknie wjechał tutaj. Ja tych lansjerów staram się przytrzymać obrońcami niebios. Jeszcze biegnę perłowymi smokami. Tutaj ładny wjazd na lansjerów mój. No ale z lansjerami naprawdę będzie ciężko wygrać. Jazda Xiongnu, no nie da rady na nich. Tutaj z mojej strony chyba to błąd, że dałem się, kurczę, tutaj wciągnąć w walkę. Nie do końca jestem przekonany, czy to dobrze i Sima Luna chyba, kurczę, chciałbym stąd wycofać, ale na razie nie da rady tego zrobić. Tu zobaczcie, lansjerzy i Heman jeszcze wjeżdżają na Sima Luna i jazdę Xiongnu. Staram się strzelać po tych jednostkach. Trochę robiąc friendly fire, jeśli chodzi o y, zapalone strzały. Tutaj Yue Jin rozpada się ostatecznie, no Liu Bei jednak jest lepszym generałem. Lansjerzy cesarscy tak samo. Jazda Xiongnu i tak mimo wszystko i tak troszeczkę nawet daje radę.
你纵使远 道而来，也不过一死。
Tu Hei, zobaczcie, wbił się na tyły, ale ostatecznie został pokonany przez lansjerów cesarskich, no i wycofałem jeden oddział perłowych smoków, tak żeby tutaj chłopu, chłopami obronić troszeczkę tutaj przed chłopami moich kuszników, ale zobaczcie, Would You Kindly to pięknie wykorzystał i tych perłowych smoków od tyłu zajechał lansjerami cesarskimi i zobaczcie, jeden mój oddział perłowych smoków się rozpadł totalnie. Strasznie mi ich szkoda było. Totalnie było, no po prostu orka na całego ze strony Would You Kindly'ego. <laughs> Nawet się rymuje, słuchajcie, nawet się rymuje. Nie czuję, jak rymuje, no nie? Yue Jin teraz się rozpadł totalnie. Więc Liu Bei i lansjerzy cesarscy mają wolną rękę, żeby tutaj na tych tyłach robić sobie co chcą. I znowu niezagro- niezagrożone strzelanie Would You Kindly'ego. Znowu, po raz drugi.
Nasi ludzie uciekają!
Mój Hei jednak nie dał rady tutaj walczyć z kusznikami, no bo mówię, lansjerzy cesarscy go pokonali. Tutaj Liu Bei ładnie wjechał na obrońców niebios i już ich załatwił. Huang Fusong, Sima Lun, Heman. No i słuchajcie, no już wynik właściwie jest przesądzony. trzy jeden dla Would You Kindly'ego. Wyczekał mnie fajnie Would You Kindly. No mówię, ta, ta trzecia bitwa bardzo było mi jej szkoda, bo miałem lepszą kawalerię i teoretycznie powinienem zaorać kawalerię, kawalerię jazdy Xiongnu yy, Would You Kindly'ego. Would You Kindly, zobaczcie, przeczekał mnie, wygrał tą bitwę. Kiedy ja miałem tych lansjerów cesarskich i ja się spodziewałem, że on tych lansjerów cesarskich użyje, a ja już nie miałem więcej generałów do wyboru, którzy lansjerów cesarskich mają w, w rosterze, bo mam tylko dwóch generałów dostępnych. No i po prostu tutaj Would You Kindly nie dość, że taktyką, to jeszcze tym buildem po prostu mnie załatwił. No ja nie miałem odpowiedzi, nie miałem odpowiedzi i zrezygnowałem. Chodźmy do fragów.
No zobaczcie, ten Hei tylko coś tam porobił. No a tutaj, no zobaczcie, dwieście siedemdziesiąt jeden, sto dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt trzy, no to są wyniki, to są wyniki. Siągnął trzy, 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 no nawet, nawet szkoda mówić. Tak więc cóż, Would You Kindly był w tym finale lepszy, yy, pokonał mnie i wygrał pierwszy turniej o Tron Cesarski. Gratuluję oczywiście Would You Kindly'emu świetnego finału, yy, dobrze rozegranych pojedynków. Mam nadzieję, że jest to dobry zwiastun, to, że słuchajcie, udało się doprowadzić do końca w terminie ten turniej. Yy, zwiastun. Omen, który zwiastuje właśnie, że w przyszłym roku również zagramy sobie drugą edycję turnieju o Tron Cesarski. Troszeczkę tam zmodyfikuję zasady, jeśli chodzi o słonie. Yy, nie wiem, czy coś będę więcej ruszał, być może zobaczymy. To będzie trzeba i tak potestować. Yy, niemniej, oczywiście przypominam jeszcze o tym, że jest to turniej z nagrodami. Ja swoje nagrody rzecz jasna się zrzekam. No nie będę sobie, słuchajcie, sam nagrody <laughs> wręczał. Już dla mnie wielką nagrodą jest to, że dostałem się do finału i że jestem srebrnym medalistą tego turnieju. Natomiast y, jeśli chodzi o nagrody, no to Would You Kindly y, dostaje nagrodę, tak, Charix i Lenjon, niezależnie od wyniku meczu o trzecie miejsce, który też dla was nagram, y, też dostają nagrodę. Tak więc, y, cóż, przypomnę tylko, że sponsorami nagro- nagród są Pyrus, Pirx, moja skromna osoba i jeszcze jeden sponsor, który nie chciał, aby ujawniać jego tożsamości. Tak więc y, nagrody myślę, że już do was wysyłam. Pochwalcie się na Discordzie, chłopaki, jak te nagrody już tam otrzymacie. Y, I cóż, y, do zobaczenia w meczu o trzecie miejsce. Trzymajcie się. Hej!